Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Właśnie jesteśmy w tatrzańskim mini zoo. Staśka słyszycie z tyłu, bo się bardzo niecierpliwi. Słuchajcie, tutaj zwierzaki chodzą luzem, bardzo fajnie jest, możemy je karmić. Z tyłu mamy super widok na góry. Lecimy sobie dalej, bo w sumie dopiero zaczęliśmy to zwiedzanie. Nakarmiliśmy już alpaki, można sobie normalnie robić z nimi zdjęcia, one podchodzą i dosłownie jak wszystkie tutaj lecą. O, idzie koza, to Wam pokażę tutaj.
B.
Ej!
Nie bój się, Oliwka. Proszę bardzo.
Kluska B.
Mięciutka. O, idzie następna.
Zobacz na...
O!
O,
O!
To jest koza już.
nie bój się, Stasiu.
Stasiu ma traumy po kozach, pamiętasz?
Co ona robi?
Oliwka, bo to one ci wyżrą, zabiorą nam, nie wolno.
Daj to.
Kolejna, uwaga.
To chyba specjalnie do karmienia.
Ej, pamiętacie, że nas lubią kozy bardzo, a ciebie to w szczególności, Dawid. Proszę bardzo, mniam, mniam.
Mała owieczka, mała owieczka idzie. Tata, daj, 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 daj.
<laughs> Mięciutkie są, Stasiu?
Be.
Ble.
On mówi B.
A B. Dajcie Stasiowi jedzonko, żeby dał.
No to
Cześć, mała koska.
Hej.
mogłaby pomogła, bo wiesz, że zwierząt to tak...
Tata, bo mała owieczka chce, żebyś dał.
Ma, Stasiu.
<laughs>
O, cześć!
Ale mamy drużynę, zobaczcie.
Ona ma co robić?
No co ty im robisz, <laughs> Dawid? Fajnie, Oliwcia? Super miejsce, naprawdę.
No, ta mała szczególnie. Ja ją głaszczę cały czas.
Dajcie Stasiowi, żeby dał jeszcze.
Ma, czekaj, coś większego chcę mu dać.
Stasiu, nie rób tak.
A, Stasiu.
O, mał, tato!
Leży.
Mała chce. Cześć!
No daj mu, daj mu, no.
Chcesz dać?
Mama, ta, ten baranek jest miły.
Powiem wam, że to jest po prostu najfajniejsza atrakcja chyba tutaj dla dzieci. Mało tego, jeżeli już opłacicie sobie bilet, to w cenie macie plac zabaw, dmuchańce, takie trampoliny. Cześć koniku, zobaczcie, kto do nas przyszedł.
Nie ugryzie mnie?
Nie, tylko te konie, koniowi się daje tak, tak. A Dawid mu, wiecie.
Kozak buroka pierdziela.
O, ten się wyciera o nią. Ale fajne te zwierzaczki są naprawdę. Najfajniejsze jest właśnie to, że możecie tutaj przebywać z tymi zwierzakami, można je karmić, naprawdę jest super. I już widzę, że Staś i Oliwka są mega zadowoleni, a my z Dawidem tak samo mamy dodatkową frajdę. No widzieliście Dawida z tymi kozami?
O! Nie! O, podrapała się, <laughs> jak słodka.
A tam mamy piękny widok na góry i oczywiście jest też Giewont. Nie wiem, czy będzie widać nawet po zbliżeniu, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że on tam jest. Dzień dobry, drużyno kóz. Co tam? Najedliście się, idziemy dalej, będziemy karmić kogoś innego.
Konik jest dobry.
Super, Oliwcia, dałaś?
Tak, konik jest grzeczny.
Ale te kozy to są najlepsze ziomki. Idziemy dalej? Zobaczyć, co jeszcze dalej jest?
Nie, najlepszy jest konik, bo konik, konik tak jest fajny, a ta mała kuska to jest...
Słodziutka, no nie?
Ej, a to co to jest?
To jest domek jakiś, wiesz, dla zwierzątek, a tutaj mamy jakieś małe kaczuchy.
No jeleń.
Ale są tam maluchy.
Zobacz kaczuszki, Stasiu.
Idziemy teraz zobaczyć Daniele, które sobie leżą.
Elo, Daniel!
Oliwka mówi elo Daniele. One wyglądają jak sarenki, ale fajne. Ktoś nas śledzi, zobaczcie, ktoś nas normalnie śledzi. A komu będziesz dawała?
Okej.
Konikowi? Dałaś naszemu ziomkowi konikowi?
Tak.
On ciągle za nami idzie, no zobaczcie.
Bo on chce jeść. On jest głodny.
Cały czas, to daj, to daj mu jeszcze buraczka. Masz, proszę.
A!
Obsiadły mnie.
Mamuś, daj.
Poczekaj, ty dostałeś najmniej, proszę bardzo.
Tata! Tata! Pa!
Już idziemy. A Oliwcia jak zwykle, wszędzie buty. Cyk, na boczek.
Daj plecak, Oliwka.
No!
No daj.
Patrzcie na owiec.
Pilnuj Stasia. No i mamy spokój.
To będzie długie?
Nie wiem. Jak się jedzie?
Dobrze.
<laughs>
No i jak wrażenia?
Super było. dziesięć na dziesięć normalnie, bardzo fajne miejsce, naprawdę.
sto na sto dwadzieścia, siedemdziesiąt.
sto na sto, jak jest, jak jesteście w Zakopanem, to koniecznie musicie tutaj przyjść.
Na iliard.
Mega. Nawet samo to, żeby pokarmić te zwierzaki, było naprawdę super. A ty jak tam, Dawid, z twoimi kolegami baranami?
Chodzisz?
Nie, sama nie. Nikt nie chce ze mną wejść.
Sama nie. Ja bym szedł, ale widzisz.
Okazuje się, że tutaj myją ulicę w nocy, więc widzicie, jaka nocna atrakcja. Dziękujemy za oglądanie. Nie, Stasiek znowu gasi mi światło. Zapalaj to szybko. Na każdym po prostu vlogu z wakacji Stasiek gasi światło na koniec odcinka. Co tutaj się dzieje? Zapalaj to, bo muszę się pożegnać. Dziękujemy za oglądanie i oczywiście wpadajcie na nasze inne odcinki z wakacji, a będzie takich naprawdę dużo i vlogi, i jakieś challenge. Nie, znowu Stasiek przyszedł. No Stasiek! Dziękuję za oglądanie i do następnego. Pa! Znowu przyszedł. <laughs> Ojej.